Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o temacie, który nurtuje wielu właścicieli kotów. Dlaczego mój kot stał się agresywny? Jeśli zauważyliście u swojego mruczka zmiany w zachowaniu, takie jak syczenie, drapanie, gryzienie lub ataki, to ten film jest dla Was. Wspólnie przeanalizujemy możliwe przyczyny agresji u kotów, takie jak stres, choroby, ból, zmiany w otoczeniu, a także błędy w wychowaniu. Podzielę się z Wami również wskazówkami, jak radzić sobie z agresywnym zachowaniem kota i jak mu pomóc. Pamiętajcie, że agresja u kotów to złożony problem, który wymaga indywidualnego podejścia. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, zawsze warto skonsultować się z lekarzem weterynarii lub behawiorysta. Zapraszam do oglądania. Każdy kot ma swoje humory i czasami może się zdarzyć, że zachowuje się agresywnie. Jednak, jeśli takie zachowanie staje się częstsze lub bardziej intensywne, może to być znak, że coś jest nie tak. Oto kilka oznak agresji u kotów: syczenie, warczenie, plucie, drapanie, gryzienie, ataki bez wyraźnego powodu, ukrywanie się, unikanie kontaktu. Jeśli zauważysz u swojego kota takie zachowanie, ważne jest, aby ustalić przyczynę. Ból i choroby mogą powodować u kotów agresję. Jeśli twój kot cierpi na jakaś dolegliwość, może stać się bardziej drażliwy i reagować agresywnie na dotyk lub próby zabawy. Jeśli podejrzewasz, że twój kot jest chory, koniecznie zabierz go do weterynarza. Strachliwe koty mogą stać się agresywne, gdy czują się zagrożone. Jeśli twój kot jest lękliwy, może reagować agresywnie na głośne dźwięki, nowe osoby lub inne zwierzęta. Ważne jest, aby stworzyć dla takiego kota bezpieczne i spokojne środowisko. Koty, które nie miały wystarczającej socjalizacji w młodym wieku, mogą być bardziej skłonne do agresji. Takie koty mogą nie wiedzieć, jak prawidłowo komunikować się z ludźmi i innymi zwierzętami. Jeśli twój kot jest słabo zsocjalizowany, możesz pomóc mu poprzez stopniowe wprowadzanie go do nowych sytuacji i osób. Niektóre koty po prostu nie lubią być przytulane. Jeśli twój kot próbuje cię ugryźć lub podrapać, gdy próbujesz go pogłaskać, uszanuj jego wolę. Możesz spróbować głaskać go w innych miejscach, takich jak głowa lub podbródek. Jeśli nie jesteś w stanie samodzielnie rozwiązać problemu, skonsultuj się z behawiorysta zwierzęcym. Kot stał się agresywny lub bawi się. Czasem trudno odróżnić, czy nasz kot zachowuje się agresywnie, czy po prostu się bawi.
Zwróć uwagę na sygnały takie jak postawa ciała, spłaszczone uszy, szeroko otwarte oczy, napięty ogon i syczenie to oznaki agresji. Zabawa natomiast objawia się luźna postawa, merdaniem ogona i delikatnymi ugryzieniami. Dźwięki, warczenie, syczenie i głośne miauczenie to sygnały agresji. Zabawa natomiast objawia się mruczeniem, delikatnym miauczeniem i ćwierkaniem. Kot chce chronić swoje terytorium. Koty są terytorialne i mogą stać się agresywne, gdy czują się zagrożone na swoim terenie. Jeśli w domu pojawił się nowy zwierzak, przeprowadzka lub remont, kot może reagować agresywnie. Kot stał się agresywny z powodu twoich działań. Czasem sami możemy nieświadomie prowokować agresję u kota. Należą do nich głaskanie po brzuchu. Niektóre koty nie lubią dotykania brzucha i reagują na to agresywnie. Gonienie kota. Gonienie kota może wywołać u niego strach i agresję. Kara fizyczna. Kara fizyczna nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem i może tylko pogorszyć problem. Kot jest agresywny bez znanej przyczyny lub jest przekierowany. Czasami koty stają się agresywne bez wyraźnej przyczyny. Może to być spowodowane problemami zdrowotnymi, stresem lub lekiem. Agresja może być również przekierowana, czyli skierowana na osobę lub zwierzę, które nie jest źródłem stresu. Co należy zrobić, gdy kot jest agresywny? Jeśli twój kot stał się agresywny, ważne jest, aby zachować spokój, krzyk i agresja tylko pogorsza sytuację. Zidentyfikować przyczynę. Spróbuj ustalić, co wywołuje agresję u kota. Skonsultować się z weterynarzem. Weterynarz może pomóc ustalić przyczynę agresji i zalecić odpowiednie leczenie. Zmodyfikować swoje zachowanie. Unikaj zachowań, które prowokują agresję u kota. Zapewnić kotu bezpieczne środowisko. Stwórz kotu bezpieczne i komfortowe środowisko, w którym będzie mógł się zrelaksować. Pamiętaj, że agresja u kota to poważny problem, którego nie należy lekceważyć. Jeśli twój kot stał się agresywny, ważne jest, aby skonsultować się z weterynarzem lub behawiorysta zwierzęcym, aby uzyskać pomoc.